Kto Boga nie uwzględnia, dla kogo Pan Bóg nie jest osobliwością konieczną, ten ogłupiony błędem poznawczym odcina się od źródła swego przeznaczenia, a życie jego zamienia się w dzieje głupoty własnej. A mądrość jest znawstwem spraw Bożych i umiejętnością angażowania się w miłość płodną, przydającą piękna i ożywiającą odwagę do mężnej ofiarności. Bóg jest miłującą mądrością i życie człowieka ma być również mądrym miłowaniem. Mądrość prowadzi do celu, oddala od niebezpieczeństw, pokazuje jedyną słuszną drogę do Boga i daje człowiekowi przewagę nad głupcami. Mądrość odciśnięta jest w całym dziele Bożym. Dlatego ludzie mądrości nie znajdują uznania w świecie, który światem hodowanej głupoty. Bo mądrość jest znawstwem spraw Bożych. To zaś czyni człowieka Bożym, z czasem świętym. Świat zaś ma odmienne zdanie, żyje według kryteriów grzechu. Bierze się to z chęci samostanowienia, z tego, że człowiek zachwycony sobą chce być nad Boga, zamiast Boga, sobie chce bogować. I wtedy żądze człowiecze człowieka zaślepiają, ogłupiają i czynią człowiekiem faktów, które są błędem. Wtedy też ci, którzy pozbyli się mądrości lub jej nigdy nie nabyli, jako zasadę życia biorą pożądliwości własne. Z tego bierze się kłótnia, mordercza zazdrość i wszelkie spory i walki. I człowiek dla człowieka już nie jest bratem, lecz rywalem.
I człowiek taki zaczyna być krzywdzicielem innych i niszczycielem siebie. Gdy człowiek Boga w swoim życiu nie uwzględnia, jest najgłupszy w możliwy sposób. Jak można Boga nie uwzględniać? Jak można udawać, że Bóg nie istnieje, że jest bez znaczenia? Na pewnym poziomie samozakłamania, czyli pychy, ludzie tacy są. Są ludźmi takiego obłędu, że z Boga sobie nic nie robią, ponieważ ubóstwiają siebie, ziemię i sprawy swojej. Zwróć uwagę na to, czy przypadkiem u ciebie nie ma strachu przed ludźmi, niewolniczej ustępliwości, takiego przytrzymywania trudnej sytuacji, gdzie zmilczysz, wytrzymasz, aby przeżyć. Czasem w tym może być mądrość, ale tylko niekiedy, bo nie będziesz walczyć z miażdżącymi siłami, trzeba się uchylić i ukryć. Ale przeważnie, gdzie, braku, gdzie brakuje odwagi człowieczej, to tylko z tego powodu, że w człowieku nie ma bojaźni Bożej. Bojaźń Boża sprowadza na człowieka odwagę przed ludźmi, mądrość w działaniu, ostrożność w czynach i postępowaniu. Człowiek bojaźni Bożej jest bardzo subtelny, delikatny, wytrwały. Ma we czci Boga i go nie gubi, bo człowiek bojaźni Bożej wie, że nic i nigdy nad Boga. I gdy tak się dzieje, wtedy człowiek pokonuje wiele oporów własnych i cudzych. Wzrasta w łaskach, staje się człowiekiem skutków wiecznych i wiele dobra idzie przez jego życie. Człowiek taki, bojaźni Bożej i mądrości od Boga, jest najbardziej użytecznym na ziemi. On bowiem sens życia ostateczny ma przed sobą jakby na ręku własnym. Natomiast człowiek pozbawiony mądrości zajmuje się błahostkami chwili i któż go uzdrowi, któż go uratuje. Nie jest dobrze, gdy człowiek nie pamięta o Boga, o Bogu, a sobie chce bogować. Kto chce sobie bogować, Ten zgrywa się na postawy niemożliwe i któż go uratuje. Modlić się więc trzeba o to, by wielkie dary Boże stały się udziałem innych, tak samo jak i Twoim udziałem, by były wielkie dary Boże z powodu ufnego, szalonego zaufania Panu Bogu weźmiesz udział w sprawach bezkresnych, wielkich Bożych. Ciebie prowadzić będzie to do świętości, a inni będą mieć dobre oparcie w Twoim sprawiedliwym życiu. Pan Jezus uczy boskiej logiki. Wielkość jest w małości, potęga w ofiarnej słabości, bo człowiek nie zdobywa tutaj na ziemi jakichś trwałości, jedynie tego, co ma charakter duchowy, wieczny, trwały w oczach Boga. Czyli są to cnoty, cierpliwie przeżyte trudy, przebaczenie winowajcom, modlitwa i ofiara i to, co jest trwałością na zawsze, na wieki. W przeciwnym razie człowiek, który tak nie żyje, będzie człowiekiem błędu i któż go uratuje ze zguby własnej. Dlatego człowiek przeniknięty prawdą i wdzięcznością, i skromnością, i dystansem do siebie samego będzie miał właściwe dyspozycje do tego, żeby życie swoje nie doprowadzić do zmarnowania, lecz by było to życie owocne, święte, zaraźliwe dobrocią. Wtedy człowiek staje się głosem Boga względem świata, gdy reprezentuje Boże nauczanie i gdy jest świadkiem Bożej miłości, gdy jest męczennikiem wierności łasce Bożej, gdy nie ulega okazji i pokusie do złego, gdy walczy o cześć dla Boga, gdy walczy z pokusą, wtedy staje się Bożym wspólnikiem i jego życie na powrót odzyskuje to, co kiedyś było zatracone w grzechach.
Módl się więc, bo Bóg ci daje siebie, i módl się o to, byś sam był Boży, a nie przystosowany do przemocników. Bądź mądry, abyś umiał unikać ciosów ludzi nieprawych, abyś był ukryty przed złem, abyś miał większą swobodę i większą dyspozycję do tego, by być darem dla innych. Twoja modlitwa, czyli stałe przebywanie z Bogiem, będzie cię przeobrażać, wypełniać i doprowadzić cię do zbawienia wiecznego.